Witam Was w dzisiejszym odcinku Soboty z zagadką. Sceneria jeszcze zupełnie inna niż tydzień temu, tym razem morze, polskie morze. Zgadnijcie, jaka to plaża. Kto pozna? Dlatego nagroda niespodzianka, uścisk dłoni prezesa MatBazy. Ok, przechodzimy do rzeczy. Rozwiązanie zagadki sprzed tygodnia. Dosyć łatwe, chyba nie będę mu nawet jego tutaj przytaczał. Jeżeli ktoś poświęcił chwilę czasu tej zagadce, to, e, to ułożył te odpowiednie nasze klocki w odpowiednich odstępach, także e, rozwiązań oczywiście można było tam ułożyć kilka, bo patrząc od lewej strony, od prawej. E, zagadka rozwiązana przez trzy osoby, które do mnie przysłały odpowiedzi. Bardzo dziękuję. Także rośnie. Mam nadzieję, że tym razem będzie cztery już lub więcej. Jak z każdego tygodnia będziemy tak rosnąć, to będzie super. Zagadka dzisiejsza, zasłyszana od Janka Ciupy. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. E, I pozwolę sobie ją tutaj przytoczyć e, w MatBazie w dzisiejszym odcinku e, soboty z zagadką, a właściwie niedzieli, ponieważ mamy drobną obsłóweczkę wakacyjną, weekendową. Ok, do rzeczy. Zagadka następująca. Mamy sobie liczbę dziewięć tysięcy osiem. dziewięć tysięcy osiem i ona jest ułożona z zapałek. Ułożona jest z zapałek w taki sposób, że e, jak na, jakby to, jak, jakbyśmy to robili na kalkulatorze, tak? Mamy każdy znaczek, każda kreseczka to jest zapałka, czyli przykładowo cyfra dziewięć składa się z czterech zapałek u góry, które tworzą to kółeczko, i dwóch zapałek na dole, które tworzą dół dziewiątki. Analogicznie zero na przykład składa się z dwóch poziomych zapałek i czterech pionowych. I tak właśnie wyglądają analogicznie wszystkie cyfry, podobnie jak na kalkulatorze by to było. I do rzeczy, zagadka polega na tym, że musimy odgadnąć, jak przełożyć dwie zapałki i umieścić je w jakimś innym miejscu, żeby uzyskać możliwie największą liczbę. I oczywiście rozwiązaniem zagadki jest podanie, jaka to liczba. No bo myślę, że każdy już jak wie, jaka to liczba, to sobie poradzi z przełożeniem. Bardzo dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Za tydzień spotkamy się, nie mam pojęcia gdzie. Na razie.